Nawet w święta czy rodzinne uroczystości można delektować się deserami w stylu fit. Na przykład zamiast kalorycznego i bardzo słodkiego tradycyjnego tortu można przygotować torcik jogurtowy. Delikatny, lekki i fit. Smak i zdobienia nie mają ograniczeń. Podpowie je nasza fantazja. Ja proponuję pyszny torcik kawowo-owocowy. Koniecznie zobaczcie ten przepis, a po inne zapraszam Was na mojego bloga www.talerzpokus.tv. Żelatynę rozpuszczam we wrzątku i zostawiam do przestudzenia. Do blendera wlewam jogurt. Dodaję kawałki banana i blenduję składniki na jednolitą masę. Następnie dodaję 1/3 przygotowanej wcześniej żelatyny. Wciskam też sok z cytryny. Masę wlewam do tortownicy wyłożonej folią spożywczą i wstawiam ją do lodówki, by stężała. Teraz przygotowuję kolejną warstwę. Maliny blenduję. Ja miałam akurat mrożone, ale w sezonie oczywiście użyjcie świeżych. Dodaję jogurt, miód i ponownie blenduję. A kiedy składniki mają już aksamitną, jednolitą konsystencję, to dodaję 1/3 rozpuszczonej żelatyny. Dokładnie mieszam. Malinową warstwę wylewam na lekko zastygniętą warstwę bananową. I oczywiście znowu wstawiam tortownicę do lodówki. Przygotowuję trzecią warstwę. Do jogurtu dodaję kawę rozpuszczalną, mieszam, a następnie dodaję miód i na końcu żelatynę. Znowu dokładnie mieszam. Masę wylewam na lekko zastygniętą warstwę malinową i znowu wkładam do lodówki. Najlepiej na kilka godzin albo nawet na całą noc, aby torcik dobrze zastygł. Przed podaniem dekoruję go owocami. Ja wybrałam brzoskwinie i granata. Torcik smakuje świetnie, pięknie się prezentuje, jest delikatny i lekki. Koniecznie go wypróbujcie, a po inne sprawdzone przepisy zapraszam Was na mojego bloga www.talerzpokus.tv.